Kolejne auto dołącza do naszej oferty, jest to Audi A cztery B osiem z dwa tysiące trzynastego roku produkcji. Audi wyposażona została w silnik diesla o pojemności dwóch litrów mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Audi do tej pory przejechała dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.